Cześć moi drodzy, witajcie, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spore. Kontynuujemy fazę cywilizacji. Właściwie jesteśmy już u jej schyłku. Eee, powinniśmy za niedługo kończyć nasze podboje. Zaczniemy od wyeliminowania zielonego poprzez zdobycie Malborka i Świecia, co powinno być, ee, co nie powinno być aż tak łatwym zadaniem, jak może się wydawać. No, w zasadzie nie wydaje się nawet łatwym zadaniem, jest trudne po prostu. Mm, zdobyliśmy tutaj trochę miast, mamy dwa, kont- dwa kontynenty praktycznie należą do nas. No ale tutaj zielony produkuje całkiem spore ilości tej marynarki wojennej, to bywa problematyczne. Więc zobaczymy, jak to nam będzie tutaj wychodzić. Do przodu, do przodu. Ojejku, on ciągle tyle tej floty robi. Łuska świętuje, co oznacza wyższe dochody. No niesamowite miasto. To jest najlepsze miasto, jakie istnieje w tej grze, cholera. O, tu mogę tak zrobić, to tyle dobrze. Świetnie. To jest najlepsze miasto na świecie. Nie dość, że trzeba dużo hajsu na nie wyjebać, to jeszcze prawie nic z niego nie ma. Dobra. Tutaj nic ciekawego. A gdzie są? Tutaj są też latacze. Latacze mogą tutaj pomagać. Myślę, że ta pomoc bardzo się przyda. Kolejne pływające. Myślę, że jestem w stanie wyprodukować więcej od niego, biorąc pod uwagę ilość kopalni przypraw i... No i cholera, miast przede wszystkim, nie? Mam większość miast na planecie. Pięknie, zobaczcie, jak pomagają. Miasto Smokozor świętuje, dochód szesnaście tysięcy. A jeszcze mam tę super bombę. Przecież ja bombą gadżetową rozjebię ten Malbork, nie? I tyle. Atak balistyczny, niszczy wszystkie miasta. To jest w ogóle jakiś szczyt, szczyt szczytów. Zrujnowanie cywilizacji, nie wiem po co. Od tak. Proszę, ile jednostek pływających. Zaraz zrobimy atak na Malbork. Bardzo dużo tutaj na jednostkach pływających się opiera jednak. No to zaraz poczekamy. Ja bym poczekał na szesnaście tysięcy albo super bomba. Może w ten sposób. Pięknie. Proszę, jak leci. I lecimy. Atakować Malbork, moi drodzy. Atakować Malbork, moi drodzy.
Myślę, że jest bardzo łatwy do przejęcia w tym momencie. Mimo tutaj jakiejś obrony, która się prezentuje. To raczej powinniśmy go zdobyć całkiem szybko. No to już wszystko tak osłabione, że masakra. Pokasowałbym te tutaj lądowe. Okej. Odzyskaliśmy trochę pieniążków za nie. Kolejnych pływaków kupujemy. I lecimy na podbój, na podbój, na podbój Malborka. Nie ma w ogóle przebacz. Nie ma. Robimy rozpierdol z anusa zielonemu. Żaden korek analny nic ci już nie pomoże, ziomie. Nic. Niezniszczalność sobie rzucę na moich. Wypierdalaj. Smokozor świętuje. Oni to są szczęśliwi ludzie. Ciągle wiecznie świętują. Wiecznie jest kupa hajsu dzięki temu. Pięknie po prostu. Artyleria pierwsza klasa. Całe miasto jest rozpierdalane. Co to jest? Aha, to jest ta niezniszczalność na moich. No to w ogóle. Nie mamy o czym mówić. Nie ma o czym mówić, absolutnie. Malbork jest mój. A to oznacza, że zielonemu zostaje tutaj jeszcze jedno miasto, czyli świecie, na które zrzucę po prostu bombę gadżetową, a następnie je dobiję. I tyle. Jednak te tutaj eksplozje się bardzo przydają, nie? No, możecie sobie puszczać te alarmy, już po ptokach jest. Jeden z naszych szybów wydobywczych jest atakowany. Czy to serio ma jakieś znaczenie? Ale przeleciało. No, to ma jakieś znaczenie, ten jasno-niebieski. Um, Malbork jest nasz. Moi drodzy, ostatnia salwa zwycięska, bo chyba idzie. Oj tak. Trz. Malbork jest nasz. Wchodzimy, proszę bardzo, zemsta za Grunwald. I lecimy za ciosem, nie ma w ogóle, że przestajemy. Tylko idzie bomba kasetowa. Kurwa, z Malborka bomba odpalona w świecie. A, to już z miejsca jest moje, tak? Okej. Tak po prostu. Jest moje, okej. A, to jest, oczywiście jest zrujnowane. Ale zielony należy już do historii dzięki temu. W sumie bardzo słuszny ruch.
It's Clovened Limmerfeed and Humcroot Clov Kunef.
Świetnie. Lazurowy również skapitulował. I tak oto, moi drodzy, faza cywilizacji jest ukończona. Grzmot ukończ w czasie krótszym niż godzina. Świetnie. Z co najmniej osiem, ośmioma miastami wojskowymi, ale fajny stwór epicki. My sobie go rozdupczył aż. Puszczę super bombę w niego, ciekaw jestem, jak on się z tym ma. No, sporo go uderzyło. To jest najbliższe miasto. Zabijemy go lataczami. Nie lubię tych stworów epickich. Ten to jest jakieś ruskie gówno. O, on umie latać. Zobaczymy, jak sobie z lataczami poradzi. Co? Całkiem ciekawa sprawa. Jak tam te? Plus szesnaście tysięcy. Mógłbym atak balistyczny teraz zrobić za dwanaście tysięcy. To byłoby bardzo mądre, tak myślę. Ale to najpierw chyba zrobię save'a. Co, cwelu? Ale ja jestem obity, ojoj. Tak strasznie. Oh yeah. Dobra. Moi drodzy. Nie będę robił tego ataku balistycznego, tylko myślę, że przechodzimy do fazy kosmosu. Ciągle będąc bardzo, bardzo agresywnymi. Ale w kosmosie już się aż tak nie opłaca być agresywnym. No to są prace nad naszym statkiem kosmicznym. Zróbmy sobie, nazwij swój statek. Mm, nazwę cię Gimpollo trzynaście. Bardzo oryginalnie, prawda? Może sobie spodek zrobię latający taki. Ło! Wygląda jak sutek. Ej, to może być fajne na ten. Nie jest zjebane. Dobra. Hmm. Jeżeli chodzi o statek kosmiczny, może sobie taki placek po prostu zrobię, czy coś, nie? To byłoby fajne. Albo w ogóle coś niepozornego, taka kula. Ej, to byłoby zajebiste. To jest zajebisty statek. Taki futurystyczny w choj, no nie? Ja mogę ją jeszcze powiększyć. Ło. To jest najlepszy statek świata teraz. Nie ma lepszego. Albo wiem, mam pomysł, ale będę miał zajebistość.
Połóż drugą... Fuck. Kurde, no. Kurde, czemu tak nie można? Szlak by to. Ojejku, czemu to jest tak? Ja bym chciał tak. Ojejku, ta gra mnie nie rozumie. Strasznie mnie ta gra nie rozumie. I... Chciałem zrobić takie oczka i takiego pacmana. Chyba że mogę jakoś z innej strony poumieszczać te kule. Albo ten statek musi być mniejszy, o. Może o to chodzi. Pewnie tak. Ja! Ale to się kiepawo ustawia, dobra. Będę tak. Będę kulą po prostu. To jest mój statek. Jest zajebisty i proszę się od niego odwalić. Jest taki po prostu. Mogę ewentualnie mu... Nic mu nie potrzebuję dawać. Nap- napęd cząsteczkowy. Twarde lądowanie. Czy coś mi tutaj jakiekolwiek cechy? Chyba nie. On tylko... Tak, to tylko wygląd mu zmienia. No. Więc nic nie potrzebuję w sumie. No, nie potrzebuję absolutnie nic. Świetnie. Jest najlepszy statek świata moim zdaniem. Taki. Łoja pierdolę. Taki to jest mistrzostwo świata. A zobacz, może jakiś inny. Ojej, cukierek, nie? To jest też dobre. No, to jest bardzo dobre moim zdaniem. To jest jakiś szczyt technologii, nie? Wysłanie czegoś takiego w kosmos. I to jest mój najlepszy statek świata. Ojejku, dzieło musi zawierać co najmniej trzy elementy. No dobra.
A ja mogę coś zrobić, żeby po prostu było w środku? Mogę. Świetnie. Już? Genialnie. Faza kosmosu, moi drodzy. Najlepszy statek świata. No tutaj widzę, że już dużo stworów stworzonych przez ludzi. Bóg galaktyczny. Rozwiń stwora od komórki do bycia, do bywalca przestrzeni międzygalaktycznej w jakimś tam czasie. Talent wojownika. Rozegrano jako wojownik. Okej? <laughs> Okay? Statek życia. Kula bugula. Start. Udało ci się skonstruować statek nadający się do lotów kosmicznych. Przestrzeń wzywa. Kosmos, kosmos czeka. Cały wszechświat jest na wyciągnięcie ręki. Rzecz jasna, jeśli nauczysz się pilotować tego gruchota. Podbij wszystkie pozostałe miasta w fazie cywilizacji i wystrzel pierwszy statek. Uderzyłem się. Gratulacje, kadeci, niezłą masz furę. Nadal dodajemy nowe wyposażenie do twojego statku, ale już wkrótce będzie gotowy do podróży kosmicznych. Czy pilotujesz po raz pierwszy? Tak, wygląda... Nie ma to jak lot próbny, któremu przygląda się cała populacja smokodor z planety Aurora. I co, <coughs> I co na to powiesz? Czujesz się na siłach zdobyć odznakę kapitana? Dobra, wchodzę w to. Każde miasto wystrzeliło olbrzymią kulę na cześć naszego pierwszego statku kosmicznego. Naprawdę nie sposób ich przeoczyć. Weź swój statek na przód wokół planety i odwiedź siedem naszych miast. Przeleć przez kulę, aby je rozbić. Sam jestem kulą. No dobra. Chyba muszę być niżej. O. Yeah! Yeah! Tu jest wyżej kula. Pięknie. I teraz tą. To rolką można. Wyżej, niżej. Tyle jeszcze pamiętam. Kolejna kula. Pięknie. I jeszcze w jedną kulę w ogóle muszę uderzyć. Tutaj. Ślicznie. Wiadomość. Teraz, gdy jesteś asem przestworzy, możesz używać bardziej wyrafinowanych narzędzi. A teraz mam zabić. Skanuj, tak? Przeskanuj brakujący gatunek. Okej. Nawiąż komunikację z gatunkiem.
Dobra, musimy stwora schwytać teraz, tak? <laughs> Musi znaleźć się w granicach murów miejskich. Jest w ładowni, możemy go opuścić teraz, tak? O, zginął. Muszę znowu znaleźć zioma z takiego... Ej, to będzie... Czy jest tu jeszcze jakiś z takiego gatunku? Tutaj, dobra. Ten gatunek jest już obecny w tym miejscu. Dobra, i teraz je opuszczamy tutaj, tylko ostrożnie. A tych dwa zabiję. Dobra?
Make bloody.
Ale on ma durny głos. Strasznie. Okej. Teraz muszę chore stwory znaleźć i je pozabijać, tak? Bo jest jakieś zagrożenie. A ja mam od razu taki laser, znaczy taki sonar w statku, który mi pika, gdzie powinienem jechać. Świetnie. Tutaj. Okej. Super, jestem kapitanem. Mogę sobie kupić jakiś napęd. Dobra. No i tak oto moja kula bugula jest gotowa, żeby wyruszyć w kosmos. A ja dostaję odznakę kapitana. Brąz pięć. Dziękuję. <laughs> Poleć na planetę Delphi. Wybierz się na planetę Delphi i zbadaj jej powierzchnię. Dobra. Odlecieliśmy z... Tu jest Aurora. To jest planeta Delphi, do której lecimy. Ona jest T jeden też, więc można by ją osiedlić, nie? Co my tu mamy? Coś się pojawia na pokładowym radarze. A póki co, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i co jest dalej, dowiecie się w następnym odcinku Zagrajmy w Spore. Trzymajcie się, cześć!